Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Witajcie. Dzisiaj to już kolejny dzień, trzeci dzień, kiedy wspólnie praktykujemy prostą wersję metody eft, czyli takiego tak zwanego właśnie tappingu, czy też metody opukiwania, obniżając sobie nasz codzienny stres, poranny stres i też może jakieś napięcie, które się tutaj już na samym początku dnia pojawia. Mam nadzieję, że dzięki temu udaje Ci się też wyrabiać nowy nawyk, który pomoże Ci w ciągu dalszego dnia, tak właśnie i przygotuje Ciebie do tego, żeby wykorzystywać metodę na co dzień. Dzień dobry Andrzej, dzień dobry, jeżeli ktoś tutaj jeszcze ze mną jest, bardzo się cieszę, że też tutaj niektórzy dołączają z samego rana. A ci, którzy mają czas też, żeby obejrzeć później, także też się cieszę, jak macie jakieś pytania, to też możecie pisać w komentarzach, mogę później do tego zajrzeć i też odpowiedzieć, jeżeli będą jakieś pytania. Ok, czyli zaczynamy tak jak na początku, jak zwykle. Krok pierwszy, kiedy zauważamy sygnały stresu, zatrzymujemy się na chwilę i zwracamy uwagę na siebie. Tak? Zwracamy uwagę na to, co w tej chwili u mnie jest, co się w tej chwili u mnie dzieje, jakie mam zmartwienia, co mnie najbardziej stresuje, kiedy właśnie się w tym momencie zatrzymuję. Tak, dlatego teraz się zatrzymujemy i zastanawiamy, skupiamy na tym, na czym dzisiaj, na co dzisiaj zwracam uwagę, co mnie dzisiaj najbardziej martwi, co mnie najbardziej stresuje. Dajemy sobie chwilkę czasu, żeby sobie na to odpowiedzieć. Potem możemy też to pogłębić, zastanawiając się, dlaczego się tym stresuję. Tutaj pierwszego dnia tak zwracaliśmy uwagę na swoje ciało, czyli mogę też poobserwować, jak moje ciało reaguje w tym momencie na ten stres, gdzie to zauważam w ciele. Wczoraj też zastanawialiśmy się, jakie emocje się pojawiają w związku z tym, więc może też tutaj zauważasz jakieś emocje.
A dzisiaj jeszcze dodatkowo zwrócimy uwagę na swoje myśli. Tak? Co w związku z tym właśnie, co mnie dzisiaj tak martwi, dlaczego czuję takie napięcie, co pojawia się u mnie w głowie, jakie myśli się pojawiają. Może martwię się właśnie tym całym dniem, tym, co się ma wydarzyć, czyli zwróć uwagę, jakie konkretne myśli się pojawiają w twojej głowie. Może myślisz coś o sobie albo o tym wydarzeniu, które ma się dzisiaj zadziać. Okej. Teraz tak ogólnie oceń swój stres. Jaki kolor ma ten twój stres? Czerwony, żółty czy zielony? Wiemy już, że są to różne poziomy naszego stresu. Czerwony to jest ten właśnie najtrudniejszy, najbardziej nas stresujący taki poziom. Żółty, kiedy widzimy, że ten stres się zmienia, on może nie jest taki duży, ekstremalny, mocny. No a zielony to jest spokój. Okay. I nawet jeżeli mamy ten poziom dzisiaj zupełnie taki, wiecie, w kolorze zielonym i jest to fajne uczucie, to i tak warto zrobić to takie właśnie ćwiczenie, do którego za moment podejdziemy i sobie pookujemy, przepraszam, te wszystkie nasze punkty. Tylko sekundka. Tak trochę jeszcze z rana gardło nie doszło do siebie. Tak, jak nas też coś boli, to też może być objaw stresu. Tego nie wiemy na ten moment, chyba że mamy od razu taką informację tutaj w nas samych, <laughs> która nam przychodzi, że to łączymy ze stresem. Ale jak najbardziej każde jakieś reakcje nasze fizyczne, które się pojawiają właśnie z powodu napięcia, na przykład ból głowy, tak, czy jakieś, czy gdzieś czujemy, nie wiem, w karku, często stres się zbiera, gdzieś w kręgosłupie to czujemy, czy właśnie napięcie na twarzy, to też jak najbardziej możemy to z tym dalej sobie tutaj popracować, poopukiwać. Więc zaczynamy. Opukujemy według schematu, tutaj przypominam 5 razy O, oddech, opukiwanie, oddech, opukiwanie i oddech. Czyli zaczynamy biorąc 2, 3 spokojne oddechy.
I opukujemy sobie wszystkie punkty, skupiając się na tym, co jest w nas teraz, na tym, co nas stresuje, to, czym się martwimy, na tych myślach, które się pojawiają. Okej. I znowu 2, 3 takie świadome, spokojne oddechy. Oddech dodatkowo wprowadza do naszego ciała rozluźnienie. I znowu spróbuj się skoncentrować na swoim temacie. Jakie stresujące myśli się pojawiają. Jeżeli masz ochotę, zawsze też możesz zamknąć oczy. Okej. No i znowu kilka oddechów. Świadomie możemy też zrobić taki oddech, kiedy wdychamy na 4 i wydychamy na 8. Czyli ten nasz wdech jest troszeczkę krótszy, a wydech dłuższy. Okej. No i teraz na koniec właśnie jak gdyby tej rundki sprawdzamy sobie, jaki kolor ma teraz nasz stres. Czerwony, żółty czy zielony.
Jak zielony, to może nam to już wystarczy, a jak oczywiście czerwony, może będzie potrzebować tutaj trochę więcej powtórzeń, żółty, no to sam już tutaj też oceniasz, jak to, co dalej z tym zrobić. I jesteśmy w momencie, kiedy zrobiliśmy sobie taką jedną chwilowe ćwiczenie, tak, jedną rundkę, może wystarczy. Jeżeli masz czas, no to sobie jeszcze raz poopukuj. A na ten moment przejdziemy do takiej rundki, która nas wprowadzi w nową, fajną energię, w nowy dzień. Dlatego poczuj, na co dzisiaj chciałbyś, tak tutaj chciałabyś zwrócić uwagę, na co się otworzyć, czego potrzebujesz, jakiej energii, może jakichś właśnie fajnych, pozytywnych myśli, afirmacje, może ci jakieś przychodzą do głowy. Czym się wzmocnić? Jakie myśli cię wzmocnią? Ja się dzisiaj otwieram na prowadzenie, więc sobie powtarzaj w głowie, w myślach to, czego potrzebujesz. I opukujemy, robiąc taką jeszcze jedną rundkę, jedno okrążenie. Dzisiaj wzmacniają mnie myśli, które mi służą. Otwieram się na prowadzenie. Otwieram się na dobry dzień. Prowadzenie. Pozwalam sobie zauważać fajne i wzmacniające myśli. Weź oddech. I z takimi fajnymi, wzmacniającymi myślami wkraczaj w nowy dzień. Dziękuję za kolejne spotkanie. Widzimy się w poniedziałek o 7:00. Pamiętaj o tych takich trzech elementach, które sobie praktykowaliśmy podczas tych naszych trzech spotkań, czyli zwróć uwagę na swoje ciało, na emocje i myśli. Zajmuje to chwilkę, moment, nawet kilka sekund. Potem sprawdzamy czerwony, żółty czy zielony, opukujemy według 5 razy oddech, opukiwanie, oddech, opukiwanie, oddech. No i na koniec znowu sprawdzamy. Także życzę Ci miłego i wspaniałego dnia. Do zobaczenia w poniedziałek.